Dzień dobry moi widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Piotrkowa. E, I dzisiaj e, wam pokażę, co się zmieniło na serwerze, bo filmików nie było tydzień i raczej tylko tyle. W ogóle to jest z nami Piotr dwa tysiące siedem.
Ale witajcie.
No, witajcie. On jakoś zbytnio kluczowej roli nie będzie miał w tym filmie, po prostu będzie e, sobie tak siedział, bo jest bardzo fajny. No.
E, e, No tak, jeszcze pięć subskrypcji, będę miał trzysta subów.
No tak, oczywiście, jak w każdym <laughs> filmie musiał się wypromować. Nie no dobrze, rób to, rób to, bo ja naprawdę też czekam na ten moment, a aż się wbijesz. Dobrze, więc subskrybujcie mój kanał. Ja w ogóle zapraszam do oglądania, bo mnie też subskrybujcie, żeby nie było, że się omijam. No i co mogę jeszcze powiedzieć, no oglądajcie, bo się w sumie trochę zmieniło. No i raczej tyle. W ogóle ten, mieliśmy Dzień Dziecka, widzowie. Wszystkiego najlepszego moim młodszym widzom. No, ten, to oglądajcie, zapraszam. Dobrze widzowie, to tak na szybko, bo w ogóle mamy tutaj, szykujemy się na wyprawę, to ja tak szybko wam przedstawię. To jest oficjalna siedziba B S J, Bractwa Skarpet Jabłek, to jest nasz team pozapolityczny, żeby nie było. My tutaj w ogóle nic nie mamy z polityką. Tutaj była desk, co? Dlaczego tu nie ma już desk? O, <laughs> zapasowa. <laughs> No, tak się to robi. Tutaj za obrazem. Czemu to jest zamknięty obraz? Aha, to niezły prankster się tu gdzieś znalazł. I teraz będę musiał... Po... O, no, jest, dobrze. Tutaj jak widzicie mamy skrzynkę z budżetem. Czemu ktoś do budżetu wpakował? No dobrze, będzie fajnie, spoko. To jest skrzynka z budżetem B S J, czyli naszego teamu, to jest pozapolityczne, po prostu tak jak Freeze, ekipa Pateski i takie tam. No. E, to jest właśnie coś na wzór tego, to jest po prostu ekipa znajomych w Minecrafcie. No, która też jakby co chce przejąć władzę, no ale dobrze. E, I tutaj mamy legendarny miecz B S J. E, tam, tutaj możecie sobie przeczytać, bo ja nie chcę. <laughs> E, no i tak, tutaj ma, ja jestem tego dowódcą, lewa ręka i taka tam, kogo to <laughs> obchodzi. Tutaj macie lochy, e, gdzie będziemy więzili zdrajców.
Ach.
Ten piąty siedem. Tutaj jest...
Nie, ja miałem by przyjść tylko na ten serwer, tylko na chwilę, bo jeszcze muszę lekcję zrobić.
Dobrze, ja tutaj oprowadzam widzów bo, po siedzibie e, tego e, naszego B S J. E, I e, tutaj jest pokój tej Agaty i Aleksa i raczej nic więcej tutaj nie ma. Tutaj w ogóle jest dirt, nie wiem czemu. E, powinien być kobel.
Nawet nie wiem.
Dobrze. Widzowie, patrzcie, to jest na skróty pójdziemy. To jest basen, można się domyślić w sumie. W ogóle ten, połowa serwera jest w B S J, no to...
Znaczy ten, znaczy propos tego twojego domu to tak ten, tego, tej siedziby B S J nie obraź się, ale wygląda jakby wiesz, jakby to była wojna domowa i się barykad, i się w swoim domu barykadujesz.
No bo to jest, e, bo to jest e, tak naprawdę... Czemu to jest też dirt? No dobra, fontanna była z kobla, ktoś to zam...
Tylko że zanim zrobiłeś, tylko że zanim zrobiłeś barykadę, twój dom został zbombardowany, a ty odbudowałeś z kobla.
Właśnie nie, to, to widać ktoś e, zmienił to na dirta, to na stone'a, w ogóle nie wiem. Nie no, nieładnie to, niezbyt ładnie to wygląda. Stąd to by jeszcze przeszedł, ale ten dirt no nie jest do końca. No ale tutaj możecie sobie przeczytać, widzowie, zatrzymajcie sobie i czytajcie, dobrze. Yy, to teraz y, jedziemy dalej, żeby...
Niestety lato się zbliża, niestety lato się zbliża i objawy alergii.
O, na skróty. Hm. Tutaj e, ma, mieliście B S J i się pewnie zapytacie, po co jest to B S J, tak, a tak naprawdę to ja wam, to ja wam powiem, że po nic, to jest po prostu e, e, drużyna, e, która będzie zwalczała e, wszelkie zło i jest pozapolityczna. Wiemy, że to brzmi jak z jakiejś bajki. W ogóle to jest dom przesłuchań. Kupiliśmy od polskiego busa. To jest areszt, a to jest e, przesłuchanie. Czemu, co tu robi dźwignia? No w sumie napuszcza taki klimat. Złowrogi. Jejku, kurę walnąłem. <laughs> Dobra.
Znaczy, propos tego premiera, bo kibi, y, tak, popieram Ploxa, ale tak ostatnio się tak zastanawiałem, hmm, w sumie warto było też, żeby był w końcu może jakiś nowy premier, co nie?
Mm.
Znaczy niech się, jeżeli to Plox ogląda, to nie, nie obrażaj się Ploxie, po prostu y, ten, po prostu głośno myślę.
Dobrze, idziemy na tą wyprawę. Biorę swój y, secik i y, lecimy. Łódkę, y, tak, raczej powinienem mieć łódkę, mam, wiedziałem. Co to nie?
A gdzie idziecie na wyprawę?
Nie wiem wcale, gdzie idziemy na wyprawę.
A ten y, filmik będzie opublikowany dzisiaj czy jutro?
Będzie opublikowany dzisiaj na Jabłeksie.
No to oczywiście y, y, pozdrawiam Psy Osobczaka, który ma dzisiaj urodziny.
Psycho Sobczak ma dzisiaj urodziny. Nawet mi nic nie mówił. Dobrze, to złożę mu
Wszystkiego najlepszego, Psy Osobczak.
akurat kilka dni po dniu dziecka.
Już ci to w sumie składałem, y, dzisiaj w nocy ci składałem na twoim live'ie na Instagramie, ale...
Dobrze, ja mu jeszcze złożę życzenia. Jeszcze się zaskoczy, no. Czemu ta łódka się nie chce postawić w ogóle? Łódko, postaw się. Czemu, co ja ci źle... Dobrze, tutaj będę musiał i tak. O!
Czekajcie. Tak, bus, poczekamy na ciebie. W ogóle ten widzowie, brat busa został dodany na serwer i jest taki busowaty. To jest... Ale żeby nie...
<laughs> Jest taki...
Żeby nie było, to nie jest superbus, to nie jest superbus.
Jest taki...
To nie jest super...
Ja jestem super bus.
To, skoro, ej, ale skoro to jest brat busa, to to jest super tramwaj.
Ja... Super. Albo super trolejbus. W sumie nie wiem, kto dzisiaj... Nie, chyba istnieją jeszcze trolejbusy.
Nie wiem.
Chyba, nie, ja widziałem... Ja pamiętam jak, ja pamiętam jak siedem lat temu widziałem chyba w Gdyni czy w Sopocie tra, trolejbus.
Super P K S.
Ci, którzy nie wiedzą, co to jest trolejbus, to jest w sumie taka mieszanka autobusu i tramwaju, tylko że właśnie trolejbus jedzie na kołach, ale jest podczepiony do tych takich linii jak tramwaj, więc.
Czekajcie, mam hełm żółwia, to sobie założę. Gdzie to, gdzie ona ma tego konia? Ej, na serio, jest koń szkielet. No jest, no jest. Do tego opłaca się mieć żółwie, to znaczy żółwią skorupę. Dobrze.
Dobra, i pierwsze ćwiczenie zrobione.
Dobrze. Generalnie jestem dowódcą B S J, czyli w większości tutaj ludzi prowadzę. No okej. Ja właśnie chciałem prowadzić, no bo ja jestem przywódcą ich B S J. Tu, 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 tu. Kordy, kordy trzeba zapamiętać. Kurczę, ale one tak szybko się te cyferki zmieniają, że tu nie ma co pamiętać.
Hehehe, jak to zrobić?
Ja z tym hełmem diaksem to wyglądam jak jakiś nosacz, taki villager. Piotr dwa tysiące siedem jest teraz A F K. A F K.
Jestem awkiem.
Tak, jesteś A F K. Jak ja umiem głowę skręcać.
Jak to się głowę skręcać, kto by pomyślał, widzowie.
Tak to głowę tak skręca.
Nic, mój, mój skin, moje jabłko. Pomyślałbyś, że jabłko ma kręgosłup?
Jabłek. Ale takie normalne, czy jeżeli chodzi o ciebie?
No, chodzi o mnie.
<laughs> Każdy człowiek ma kręgosłup.
<laughs> Każdy z nas, no. Ehm,
Nie ma, nie ma człowieka, który jest bez kręgosłupu, chyba że ma... Nie.
no.
Nawet, nawet ten, który ma y, paraliż, to ma kręgosłup, tylko że...
Gdzie tu jest bus? Jest.
Nie wiem, czy dobrze.
W ogóle ten, nie wiem czemu, ale przypomniała mi się informacja e, dla widzów, więc nie musisz słuchać, e, ale jeśli chcesz, to możesz, że na Maskowcu będą nagrywane też Piotrkowa. Będą Piotrkowe. Co? Czemu ja tak gadam źle? No, będą Piotrki. Co? Nie umiem mówić. PIOTRKOWO będzie na Maskowcu. Jej. Czekajcie. Muszę założyć hełm żółwia, bo czemu nie? Bo hełm żółwia jest fajny, czekajcie. A, ona też tam poszła, no spoko. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Ups. Czy my żyjemy? Nie wiem. O, wodorost. Przypomina się pierwsza edycja strefy kwadratów. Ja to bym już wracał w sumie do tego. Aha, chyba zostałem sam na morzu.
Dobra, sobie później dokończę, więc...
A, tam jest, dobrze. Um...
Dobra, wracamy do gry.
Dzisiaj jest druga tura wyborów na premiera Piotrkowa.
Wygra albo... albo...
Albo Plox, albo Parglut. To jest chyba oczywiste, że wygra jeden z nich.
Albo Plox wygra, albo Pan Glut, albo Plox, właśnie Plox wygra, albo wygra reelekcja, albo yy, Pan Glut wygra, więc...
Czemu każdy mi musi wchodzić w łódkę i co jest, no po prostu... Czemu?
Bo są ci, bo są leniwi, nie chcą sami pływać.
A, czyli ja jestem taki ważny, że każdy musi wchodzić w łódkę. No spoko, spoko. Oni nie chcą mnie po prostu stracić takiego skarbu, czyli mnie.
Bo jabłko to jest wyposażone w te witaminy, więc...
No <laughs> tak, jejku.
<laughs> A ty jesteś takim, wiesz, ty jesteś takim ważnym źródłem witamin.
Hahaha, jejku. Pan źródełko witamin. Panie Janie, panie Janie, pora wstać, pora wstać, wszystkie dzwony biją.
Superbus, superbus. Jak zaśpiewaj to, bo mi się tak podoba.
Superbus, superbus, poszukiwacz drzew, poszukiwacz drzew, superbus, superbus. Ojejku, no, o nie, o nie, nie żyje, nie żyje, nie żyje. Dobrze. Trzeba, widzowie, tutaj coś wymyślić.
Jestem w twoim biurze.
Mamy kobla, dobra, to pod rękę nam wchodzi kobel. Jaki wchodzi wiadro, ale zwykłe wiadro, żeby nie było, widzowie.
Ja jestem w twoim biurze ogólnie, więc jestem w twoim biurze.
Ja, ja to zrobię. Założymy się, widzowie, że ja to, że ja wyciągnę to, jeśli coś tam jest. Nie, ja wiem. Dobrze.
No Plox sobie. <laughs> No bardzo ładny obraz ma Plox w swoim biurze. Bardzo ładny masz, Ploxie.
Dobrze, dobrze.
Dobra, to ja płynę do swojego biura, które jest na samym samym...
Jeśli tu coś jest... U, U, U. Gdzieś tutaj mówili, że jest tutaj jakiś skarb. Jeśli tu jest na serio skarb, to... Yy, nawet nie wiedziałem, że skarby mogą być w Minecrafcie. Nie wiem.
Nie, to ma być inny obraz. No.
Tutaj jest skarb, no nie, nie, w kordy chyba pomyliłem. Albo oni pomylili.
Ja też muszę sobie laptopa rozstawić.
U, dobrze. A, gdzie ma? Jak ona to niby ma?
Dobra.
Okej, uznajmy, że nie wiem, o co chodzi.
Dobra,
Nie, no, nie wiem czemu. Ja chcę już wracać do tej, do wioski. Do jakiej wioski? Do, do Piotrkowa. Żelazo, złoto, emeraldy. Nic ciekawego <laughs> praktycznie. Gdzie to były diaksy, to może... Pójdzie... Pójdzie na budżet B S J-u.
nie, dobra, to będzie PIOTRKOWO. Więc myślę, że trzeba zrobić klasyczny monitor kineskopowy.
E,
Ja będę miał kineskopa w miejscu.
do Piotrkowa. Ja bywajcie, ja wracam do Piotrkowa. Jak w jakimś filmie. Po prostu.
Kurczę. Czemu ja postanowiłem zrobić sobie taki dziwny stół
PIOTRKOWO to jest serial. No, no.
u siebie?
Tu, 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 tu. A. Ona mówi, że mogę wpisać spawn. Nie, ja chcę płynąć, bo jeśli się zgubię, to dopiero wpiszę spawn, żeby nie było.
Tun, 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 tun.
Eee, Muszę jakoś swoje biuro przemodelować.
Jeśli ktoś się mnie pyta, co śpiewam, to ja e, nie odpowiem. No.
Dobra, to już chyba wiem, jak to zrobić.
Mm, dobrze, gdzieś było tutaj. Piotrkowo na sto procent nie było tu.
Ale było tu.
Zapomniałem. Co?
Nic, nic.
Mm.
sto procent nie było tu, ale było tu. A gdzie ty jesteś?
Nigdzie. Łódka właśnie.
Aha, no fajnie, dobra, dobra, fajnie, fajne, fajne miejsce.
No, fajne miejsce, spawn to nie. Dobrze. Czemu ja jestem taki odwrócony, smutny do ściany?
Ale może sobie jedno normalne.
Hej kolego, uśmiechnij się.
Nie.
Dobra, on jest uśmiechnięty, to nie można kwestionować.
<laughs> Nie no, żartuję.
Tu, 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 tu.
Nie, nie, czemu ja tu
Tutaj się podobno płynie na górę. Ej, to się... Aha, to tak... Dobrze. Zmienię to kiedyś na dirta. Znaczy na kobla. Tutaj w ogóle widzowie macie konie nasze, czyli High Grounda i Hello There. Oczywiście to ja wymyślałem te nazwy. Tu też jest dirt. Niezłe, niezłe po prostu. Brodawki, wow. Dobra.
Ja odkąd przeniosłem stolicę, to wszyscy <laughs> mieszkali w nowej stolicy niż starej.
Nie, jeszcze brat Busa mieszka... Nie, on w sumie mieszka w... Gdzie mieszka brat Busa? Bo on tam chciał mieszkać w N J, znaczy B S J, no ale... E, ten e, nie mieszka. Nie wiem czemu.
Ja też nie wiem.
E, dobrze. Tak więc tutaj widzowie z miejsca B S J-u się z wami żegnam e, i subskrybujcie kanał, bo czemu nie. E, I jeszcze powiem... Tak, subskrybujcie P T siedem. E, nie umiem mówić, przepraszam. E, no i e, tak, subskrybujcie. No i e, dobrze. E, no to co jeszcze mogę powiedzieć? No, papa.